Dobra, to jest już trzecia próba nagrania tego, ale więc dobra. Ultra Godzilla, odcinek drugi. Shin Ghidorah i trzy tajemnicze potwory oraz walka podczas narodzin. Godzilla, <laughs> oczywiście Ultra Godzilla, pewnego razu przemierzał oceany. No i natrafił na odrodzonego Trespassera, ale posiadał tym razem również laser, który był silniejszy niż atomowy oddech Ultra Godzilli. Trespasser po długiej walce już miał zabić Godzillę, ale Godzillę uratowała samica z jego gatunku, czyli no, gatunku Titanus Gojira. No i razem pokonali Trespassera. Stali się parą. No i sporo walk już razem wygrali. Tydzień później na wyspie Czaszki wywodziły się czaszkołazy, gdyż ludzie bombardowali wyspę Czaszki, ponieważ testowali nowe myśliwce. A Kong musiał tak to mierzyć się z czaszkołazami. Czaszkołazy prawie odkopały bazę Ksilienów, ale Kong najpierw już przed tym je pokonał. W sensie Kong je pokonał po tym, jak prawie odkopały ich bazę. Rok później Godzilla i znaczy Ultra Godzilla i samica z jego gatunku zamieszkali na pewnej wyspie. I Ksilieni dowiedzieli się o tej wyspie, więc wysłali tam Ghidorę, który był pod ich kontrolą. Dostał cel, żeby zabić samicę Godzilli, gdyż może złożyć jajko, z którego może się wykluć potomstwo. Pewnego razu noc zaatakował. Dość mocno obił samicę z gatunku Godzilli. No i Ultra Godzilla był wściekły na Ghidorę. No i zaczął go atakować. W końcu Ghidorah zdołał wydostać się spod kontroli, ale Godzilla wściekły na niego kazał mu odejść. Później pewnego dnia zaatakował ich pewna hybryda stworzona z krwi Shin Godzilli i właśnie Ghidory.
Shin Ghidorah przybył na tą wyspę. No i Godzilla odniósł porażkę z nim, ponieważ miał też armię mniejszych od niego Shin Ghidorów. Shin Ghidorah. A one poleciały też zaatakować samicę Godzilli, która już w nocy złożyła jajko. Ale nagle jak Godzilla miał już zostać zabity przez Shin Ghidorę, a samica przez te małe Shin Ghidory, nagle w Shin Ghidorę uderzył niebieski promień, który był bardzo duży. Później uderzył też fioletowy laser, zielony laser, wielka latająca kula i Rodan oraz Mothra. Okazało się, że tymi kaiju są oczywiście Mothra i Rodan, ale również Zilla Junior, Shin Godzilla, Gamera oraz Godzilla Ultima. Ratowali Godzillę. A te małe Shin Ghidory też oderwały, bo przybył Ghidorah, który uratował tą samicę. Później Mothra i Rodan zaczęli walczyć z właśnie tymi małymi no, smokami Ghidory. No, Zilla Junior też im pomagał, ale Shin, Ultima, Gamera i Ultra Godzilla zaczęli walczyć z Shin Ghidorą. Shin Ghidorah był dużo większej wielkości niż oni, ale dawali sobie radę. Pewnego razu już Gamera został mocno pogryziony przez Shin Ghidorę i został wrzucony w skałę. Shin Godzilla został wrzucony w wodę, ale Shin Godzilla dosyć kiepsko radził sobie z pływaniem. Później Godzilla Ultima rzucił na Ultra Godzilla, ale nagle Gamera wystrzelił swój promień, który strzelił Shin Ghidorę. Później Ghidorah od tyłu strzelił w niego, ale Shin Ghidorah przywalił swojej lewej głowy atom promieniem grawitacyjnym w promienie grawitacyjne Ghidory. Później lewym w promień Gamery, ale później Ultra Godzilla i Shin Godzilla i Godzilla Ultima Przywaliły jednym wielkim atomowym oddechem, ale próbował jeszcze jednym tym grawitacyjnym promieniem uratować się. Ale odcięły mu środkową głowę, ale odciął ten atomowy oddech składający się z trzech atomowych oddechów głowę środkową. Co prawda reszta ale też prawa też zginęła przez promień Gamery. Tylko lewa wytrzymała zderzenie z Ghidorą, a znaczy lewa przeżyła tylko, znaczy na odwrót było. No ale lewa przeżyła atak Gamery. Ale wybuchło. One spadły. Shin Ghidorah spadł. Już miał zostać wykończony, ale uderzył Ultra Godzilla ogonem. Zaczął pochłaniać jego energię, a wystrzelił promienie ze skrzydeł, które osłabiły resztę. Zilla Junior, Mothra i Rodan zdołali pokonać jego armię, ale dostali też promieniami. Dalej wysysał energię z Godzilli, ale Ghidorah mu przywalił ze swoich promieni grawitacyjnych. Ale wtedy odrodziły się wszystkie głowy i zaczęły nawalać też w Ghidorę. Ale Godzilla puścił nagle Godzillę, ale Godzilla już był słaby. Więc miał już go zabić. Ale Mothra jako najlepsza przyjaciółka Godzilli poświęca się mu, żeby oddać swoją energię. Godzilla odzyskuje trochę energii. Shin Ghidorah już ma wszystkich zabić, ale nagle uderza go czerwony atomowy oddech. Okazuje się, że to Godzilla dostał specjalny atomowy oddech. A później zbiera całą siłę ze swojego atomowego oddechu i przywala w Shin Ghidorah, ale on próbuje jeszcze ochronić się swoimi promieniami grawitacyjnymi, ale nagle czerwony atomowy oddech przywala w Shin Ghidorah i niszczy jego całego. Przetrwała co prawda lewa głowa, ale później Godzilla ją zgniótł swoją nogą. Ogłosił swoje zwycięstwo, rycząc. No a nagle wszedł do jaskini, w której było gniazdo, i okazało się, że wykluwa się mały Godzilla. No i wykluł się. No i takie jest zakończenie tego odcinka.
Co sądzicie o nim? Czy był dobry? Lepszy od poprzedniego, czy był słaby? No tak, trochę mniej było Pacific Rim, ale no to dlatego, że chciałem akurat taki odcinek zrobić. Jak coś, będzie za niedługo crossover z Godzillą Cinema Sansa. A więc na razie i cześć.